Bonjour, bonjour, z tej strony Magda.
I Alicja. Zapraszamy Was na nasz podcast na temat Francji i życia tutaj w Paryżu.
Dzisiaj porozmawiamy o tym, jak szukać pracy we Francji, gdzie można ją znaleźć oraz jak wyglądają rozmowy rekrutacyjne we Francji. Zapraszamy. No to Alicja, powiedz, jak wyglądało szukanie Twojej pierwszej pracy we Francji?
Czy w ogóle zacznijmy od tego, że u mnie taka pierwsza praca, jaką podjęłam, to była praca na uniwersytecie. Dlatego, że jako doktorantka no, miałam taką misję, żeby być takim wsparciem administracyjnym na uniwersytecie na Sorbonie. No i to zupełnie różni się od chyba wszystkich dotychczasowych prac, jakie kiedykolwiek w życiu podjęłam.
Mhm.
I różni się, jest to naprawdę bardzo specyficzna praca. Zresztą cały, cały sektor publiczny we Francji jest bardzo specyficzny pod tym względem. No i później taka pierwsza praca na C D I, czyli na takim, na umowę o pracę na czas nieokreślony, można powiedzieć, tak?
Mhm.
No to było ciekawie, tak? Było bardzo ciężko ją znaleźć, no i to było wyzwanie, muszę przyznać.
Mhm.
Jednak mimo wszystko, mimo jakichś doświadczeń, które miałam wcześniej, tak? Mimo dyplomu francuskiego i znajomości języka francuskiego na dość wysokim poziomie, tak? Było bardzo ciężko znaleźć właśnie tą pierwszą taką prawdziwą pracę, nie?
Mhm. Nie wiem, czy w sumie teraz też jest tak w Polsce, ale we Francji wymaga się od e, kandydatów tego, żeby mieli ukończone jakieś superowe uniwersytety, żeby e, mieli pięć lat co najmniej doświadczenia do swojej pierwszej pracy, a byli po super studiach i mieli nie wiadomo jakie doświadczenie. E, Także na pewno jest to trochę trudne na początku.
Tak, zdecydowanie. Gdzie, no przyznam szczerze, u nas jest tak tutaj, tak, we Francji, że jeżeli studiujecie na, nie wiem, Sorbonie czy na innej, na innym uniwersytecie, to te zajęcia odbywają się od poniedziałku, czasem do soboty łącznie, więc no, nawet nie ma takiej możliwości, żeby sobie wziąć jakąś pracę dorywczą po prostu, żeby sobie, no, tak, studenci to robią, tak, no bo muszą mieć pieniądze na życie, tak, to nie jest tanie we Francji, no ale generalnie jednak jak są te studia, to one są dzienne, I jest tak dużo też obowiązków na uczelni, że jest bardzo ciężko po prostu pogodzić to z pracą do, zawodową.
Hmm. Mhm.
Więc no, nie jest możliwe po prostu dla takiego studenta, żeby znaleźć pracę biurową albo pracę już w zawodzie, co dla mnie w Polsce było oczywiste, tak, że pracowałam w kancelariach czy w banku, dlatego że no tutaj na uczelni nie będą zachwyceni, jeśli będziesz miała nieobecności, a pracodawca cię nie wypuści, tak, z, w godzinach pracy, żebyś poszła na uczelnię, tak, więc jest to po prostu niemożliwe.
Mhm. Mhm.
No i żeby po prostu znaleźć już tą taką pierwszą pracę na umowę na czas nieokreślony, tak, czyli na C D I tak zwane, no to udałam się do Pôle emploi. Pôle emploi to jest Urząd Pośrednictwa Pracy, który no, ma taką misję po prostu, żeby no, pomóc osobom, które poszukują pracy, no, w znalezieniu tej ścieżki, tak, zawodowej, albo w zmianie czasem, tak, jeżeli coś, ktoś tego wymaga.
Mhm.
No i osobom bezrobotnym też pomagają, przyznają zasiłki, zapomogi i tak dalej, tak.
Mhm.
My tutaj skorzystałyśmy obie, tak, z tych warsztatów e, związanych z pisaniem listu motywacyjnego i C V, bo te dokumenty się bardzo różnią jednak mimo wszystko, tak?
Tak. Mhm.
I też no, Francuzi oczekują jakby pewnego schematu, tak, w tych listach, więc no, jeżeli ktoś myśli, że napisze taki list jak w Polsce na przykład, tak, albo w wersji anglojęzycznej, tak, no to tutaj we Francji nie dostanie żadnej, żadnej oferty, podejrzewam, no bo jednak tak, bo jednak oni mają swoje, tak, wzory i no, oczekują pewnych, pewnego standardu.
Mhm. Mhm. Nikt nie zadzwoni. Mhm. Tak.
No.
E, to jest właśnie bardzo ciekawe, bo ja też znalazłam swoją pierwszą pracę dzięki Pôle emploi, e, dlatego że jak tutaj przyjechałam i na początku próbowałam znaleźć pracę sama na własną rękę, to właśnie no, zderzyłam się z tym właśnie sufitem, e, z tym właśnie co mówisz, że moje dokumenty nie były dostosowane do francuskiej rzeczywistości. No i e, poza tym nie miałam też e, znajomości tego języka francuskiego, więc było mi dużo trudniej. A kiedy zapisałam się do Pôle emploi, to wysłano mnie nie tylko na kurs języka francuskiego i na kurs właśnie tego pisania listu motywacyjnego i C V, ale też miałam możliwość wrzucenia swojego C V na taki portal Pôle emploi, na którym można znaleźć pracę albo pracodawcy mogą znaleźć swoich pracowników. I tak właśnie znalazłam swoją pierwszą pracę, bo skontaktowała się ze mną jedna firma, która szukała akurat kogoś na to stanowisko, które mnie interesowało. I dzięki temu poszłam zaraz na rozmowę rekrutacyjną i bardzo szybko dostałam pracę.
Więc jak długo trwała ta rekrutacja u Ciebie, Magda?
W ogóle to jest jakiś hit, bo zazwyczaj tak to nie wygląda we Francji. Zresztą zaraz nam pewnie opowiesz, jak to wyglądało od, u Ciebie ten ostatni screening. Ja natomiast znalazłam pracę, dostałam tą pracę bardzo szybko, bo od momentu, kiedy się ze mną skontaktowano pierwszy raz, miałam tylko jakąś tam jedną rozmowę z tą firmą, która do mnie zadzwoniła, a ta firma szukała kogoś dla swojego klienta, więc oni mi od razu zaproponowali tą umowę na czas nieokreślony, jeżeli klient będzie w stanie, będzie chciał mnie wziąć do nich na misję, tak, tak to nazwijmy.
Mhm. Ale to jest interim, czy co, coś innego?
Właśnie to nie jest interim, to jest normalnie C D I, tylko że ja mam C D I z firmą zewnętrzną, która wysyła mnie do swojego klienta na taki konsulting, powiedzmy, tak?
Mhm.
Więc jest to też ciekawa opcja, dlatego że istnieją takie firmy, które są no mniejszymi firmami, a mają jakieś tam propozycje i szukają kogoś jak najszybciej i właśnie dzięki temu znalazłam bardzo szybko pracę i to w sumie w ciągu trzech dni od momentu, jak się ze mną skontaktowali pierwszy raz, to, to dostałam bardzo szybko tą pracę. Aczkolwiek była to bardzo mała firma, przynajmniej ta, która mnie zatrudniała, a klient, no to był duży klient, duża firma i to jest firma, w której pracuję dalej obecnie. Firma, dlaczego? Dlatego, że ta firma, ten klient, do którego chodziłam do pracy poprzez tą inną, poprzez innego pracodawcę, po kilku miesiącach pracy tam zaproponowała mi wewnętrzny kontrakt i to, żebym mogła bezpośrednio u nich pracować. I wtedy już rzeczywiście przeszłam do takiej większej firmy. Oni musieli za mnie zapłacić dodatkową jakby karę za to, że mnie wykupili, powiedzmy, od tej firmy.
Z agencji, tak?
I tak właśnie dostałam tą pierwszą pracę. I pracuję tam nadal, ale już pracuję tam od pięciu lat, aczkolwiek jestem akurat na okresie wypowiedzenia i teraz idę, znalazłam inną pracę, dlatego że stwierdziłam, że pięć lat to już jest tak wystarczająco dla mnie, że czas dla mnie na zmiany. I tą drugą pracę, już miałam taki tradycyjny system tej rekrutacji i wyglądał on tak, że najpierw się ma rozmowę z osobą z, z H R-ów, tak, czyli z resourcingu, jak to się w sumie mówi, z kadr, z kadr chyba, tak?
Mhm.
Po prostu z H R-ów, taką pierwszą rozmowę. Później ma się rozmowę, ja miałam akurat swoją rozmowę kolejną z swoim przyszłym menadżerem I potem miałam rozmowę z kilkoma osobami naraz, e, z kilkoma Francuzami, e, którzy po prostu mnie bombardowali z każdej strony pytaniami. Była to bardzo, bardzo ciężka rozmowa. No ale już po tej rozmowie e, zadzwoniono do mnie kilka dni później, że dostałam tą pracę. Także nie wiem, jak to u Ciebie wyglądało, bo, bo Ty miałeś jakiś screening właśnie straszny.
U mnie to było totalnie odwrotnie. Tak. Dlatego, że e, ja mam, wybrałam sobie tak, taką ścieżkę kariery, że w finansach, tak, w bankowości, no, w firmach e, inwestycyjnych, więc no, jako, że to są takie instytucje, które no, cieszą się takim zaufaniem, tak, publicznym, większym, to też mają takie spore wymogi odnośnie tego, kto tam może pracować, tak, więc o, przede wszystkim osoby, które nie są karane, tak, które no, są takie godne zaufania, można powiedzieć, tak?
Mhm.
No i właśnie, żeby no, uniknąć jakichś tam wpadek reputacyjnych, tak, i innych, no to robią back screening.
Mhm.
I to jest właśnie taki proces, w mojej ostatniej firmie trwał sześć tygodni prawie, tak, gdzie no, są kontaktowane poprzednie miejsca pracy, ale także um, osoby, które nam wynajmowały mieszkania, tak, inne tego typu rzeczy, tak, uniwersytety, tak, sprawdzanie dyplomów, sprawdzanie certyfikatów językowych i zawodowych, tak.
Mhm. Wow, naprawdę?
No jednak jest to takie dość, tak, um, nie powiem, <laughs> nie zawsze łatwe, tak, zawsze ktoś ma w głowie tą świadomość, że o, ktoś będzie rozpytywał o mnie, tak.
Mhm.
No jest to takie obciążające trochę, no bo nigdy nie wiadomo, nie?
Wow.
Ja szczerze mówiąc też wynajmuję swoje mieszkanie we Wrocławiu i powiem szczerze, jakby ktoś do mnie dzisiaj przyszedł po pięciu latach, tak, żeby zapytać o kogoś, to nie wiem, czy bym sobie przypomniała w ogóle, że, że ktoś taki u mnie mieszkał gdzieś tam, nie?
Mhm. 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 Mhm.
W ogóle bym tak miała pustkę w głowie, nie? Więc tak nigdy nie wiadomo, nie? Co oni tam, czego się dokopią, tak?
No tak, ja myślę, że Francuzi, o, jeśli chodzi o tą administrację, to na pewno mają tam swoje dossier złożone skrzętnie, więc gdzieś tam odnajdą cię.
Tak. Trzeba odhaczyć wszystkie takie, takie rzeczy, nie?
Mhm.
Więc no jest, tak to wygląda. No i jeżeli nie jestem w stanie, że tak powiem, udowodnić czegoś, tak, no to trzeba złożyć oświadczenie, tak, pod rygorem tego, że jeżeli się okaże, że skłamałam, tak, no to jest rozwiązana umowa o pracę w trybie natychmiastowym, tak, no i są różne konsekwencje też dyscyplinarne i inne, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
Więc no nie ma, nie ma zmiłuj, nie? No ale dzięki temu, no oni wiedzą, z kim pracują, tak, że mamy te kwalifikacje, które musimy mieć i tak dalej, więc no jest to, jest to taka pewność, tak, dla nich po prostu, że no nie, <laughs> nie pierzemy brudnych pieniędzy, tak, nie, nie robimy jakichś dziwnych rzeczy i tak dalej, tylko po prostu no jesteśmy normalnymi ludźmi, tak, i, i już, nie?
Mhm. Mhm. Nie kłamiesz. Mhm. Mhm.
No, ale powiem szczerze, było to takie dla mnie szokujące też, nie, że pytają mnie, nie wiem, o fiszki, tak, czyli o bulletin de paie, E, tak, gdzie no, ktoś e, z zewnętrznej firmy, bo to nawet nie ta firma, w której pracuję, tylko jeszcze zewnętrzna firma organizowała ten back screening, to ktoś z zewnętrznej firmy, kto mnie nigdy na oczy nie widział, tak, to tak, ile zarabiałam, gdzie pracowałam, dlaczego przestałam tam pracować i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. Mhm. Chcę wiedzieć, ile zarabiałaś.
Więc to było takie bardzo, wiecie, oni kontaktowali nawet mojego promotora gdzieś tam na studiach i tak dalej, nie?
Mhm.
Więc to już naprawdę jest, no, hit, nie?
Mhm. Mhm, mhm.
Tak to wygląda. No, ale przeszłam to na szczęście pozytywnie, no i bardzo się cieszę, bo no, przyznam szczerze, martwiłam się o tą pracę, tak? Dlatego, że jednak mimo wszystko, mimo, tak jak wspominałam, mam ten francuski dyplom, to jednak tak, doświadczenie, tak, i to we francuskiej firmie też w Polsce pracowałam przez dłuższy okres czasu, więc no, miałam takie, że miałam straszną obawę, że ja tej pracy nie znajdę, tak, i jednak jak ma się do wyboru cudzoziemca, tak, i Francuza, tak, na jakieś stanowisko, zwłaszcza takie związane właśnie z odpowiedzialnością większą, no to, że, że jednak będę przegrywać w, tym, w tych konkursach jakby, tak, na te stanowiska.
Masz już doświadczenie pierwszej pracy. Mhm.
Ale do tej pory jakoś się udaje i oby tak zostało po prostu, tak, no.
Mhm.
Dobra, Magda, to jakbyś miała komuś tak poradzić, gdzie powinien szukać tej pracy, tak? Bo w ogóle muszę przyznać, że dla mnie to jest takie, że ludzie są bardzo odważni niektórzy, właśnie jak przyjeżdżają do obcego kraju, tak, bez e, nagranego czegoś wcześniej, tak, żeby tutaj po prostu no, szukać, tak, to jest odważne dosyć. No, zwłaszcza, że jak wspominałyśmy, to nie jest takie super oczywiste, nie? Są różnice mega.
Mhm. E, to tak, e, myślę, że gdzie na pewno można szukać, e, i to są takie strony międzynarodowe, które są wszędzie używane, no to jest przede wszystkim e, LinkedIn. LinkedIn, a ja ostatnio swoją teraz właśnie nową pracę, którą będę zaczynać w lipcu, e, znalazłam właśnie poprzez LinkedIna. E, Tam jest bardzo łatwo, można sobie ustawić alerty, m, można e, samemu się kontaktować, wyszukiwać sobie ofert. E, No i też e, można sobie zaznaczyć, że jest się otwartym, że się szuka akurat pracy i to zrobić to w ten sposób, że obecny pracodawca się o tym nie dowie, natomiast rekrutorzy, e, rekruterzy będą mieć taką informację, E, więc jak najbardziej e, zalecam, żeby mieć profil LinkedIn.
W ogóle, żeby go też cały czas um, update'ować, nie?
Tak, tak, tak.
Bo jednak nie, nie wiadomo, nie? Zawsze może nam się nie spodobać w jakiejś pracy albo nam powiedzą do widzenia, tak? Więc warto jest to zrobić.
Tak, albo no po prostu czasami można nawet nie myśleć o tym, że chce się zmienić pracę, a można dostać naprawdę coś ciekawego.
E, to jest przede wszystkim ten LinkedIn. Oprócz tego jest strona, myślę też znana wszystkim, Indeed, na której również jest bardzo dużo ofert pracy i tam na pewno można aplikować. Ale jeśli chodzi o takie prace dla ludzi w statusie kadr, może wyjaśnisz, Alicja, co to jest?
O, no to są po prostu, jest taki specjalny status dla osób, które wykonują jakby takie prace biurowe, samodzielne stanowiska to są na ogół, tak, to menedżerskie, tak, to właśnie status kadr nam się akurat, no, tak złożyło z Magdą, że my mamy obie aktualnie ten status, więc
Menadżerskie. Mhm. Mhm. Tak, więc większość osób, które pracuje w takich korporacjach na stanowiskach biurowych, rzeczywiście ma status kadr. No i właśnie dla takich osób są pewne strony i takie targi pracy, na których można szukać pracy. I tutaj najbardziej znana taka strona jest strona A P E C przez C na końcu i również targi pracy organizowane przez właśnie A P E C, na których też kiedyś byłam. I właśnie tam można znaleźć bardzo dużo ofert pracy również, więc naprawdę polecam. A jeśli chodzi o jakieś inne strony, to zapraszam serdecznie czy na mojego Instagrama, czy na mojego bloga World by Magda, gdzie mówię o tym, gdzie można znaleźć pracę. I na przykład na Instagramie prowadziłam wcześniej takie cykliczne poniedziałki o pracy w korporacji, o szukaniu pracy i tak dalej, więc na pewno można sobie to znaleźć też u mnie w wyróżnionych. Także serdecznie zapraszam na bloga. Jeszcze myślę, że warto tutaj wspomnieć o czymś, co było dla mnie zupełnie nowe, jak przeprowadziłam się do Francji i szukałam pracy. To jest candidature spontanée i to jest możliwość wysłania swojego C V do firm, które nie mają w danym momencie akurat otwartych żadnych stanowisk, nie szukają nikogo do pracy, ale można im wysłać swoje C V i one często kontaktują się, jeżeli tylko potrzebują, zbierają sobie jakby te, tą, te C V, tak, mają później listę tych C V i kontaktują się po prostu z tymi kandydatami, jak tylko im się coś zwolni, tak, więc jest to naprawdę bardzo też ciekawa opcja.
tak, zdecydowanie. I też trzeba sobie powiedzieć, że e, czasami ludzie tak mają mm, taką wolę, żeby sprawdzić się w czymś innym, tak? Czyli, że nie wiem, miałam magisterkę w marketingu, ale może mi się tak nie do końca to podoba i chciałabym sobie spróbować e, pracy w czymś innym, no to we Francji będzie z tym duży problem, tak?
Mhm.
Dlatego, że oni są wszyscy bardzo wąsko wyspecjalizowani i jednak ten dyplom odgrywa bardzo dużą rolę, tak?
E, I to nawet e, do tego stopnia, że jako prawniczka, tak, e, w Polsce, tak, jest różnica między prawem prywatnym a publicznym, tak? Jeżeli mam dyplom z jednego, no to ciężko mi znaleźć pracę w innym sektorze, tak?
Mhm.
Mimo że dalej, no, jestem prawnikiem teoretycznie, no, miałam, mam wiedzę, tak, z tego zakresu, ale no,
Mhm. I, I tak to wygląda podobnie z szukaniem pracy tutaj.
wszędzie, dokładnie, tak.
Mhm.
W każdym tak naprawdę w zawodzie, bo akurat w tym prawniczy to jest może taki bardzo szczególny też i medyczne tutaj są bardzo takie uregulowane, nie?
Mhm. No wiadomo, są specjalizacje, ale nie tylko, mówię tutaj tak naprawdę o każdym zawodzie.
No.
Liczy się tutaj dyplom. Dyplom jest bardzo ważny we Francji. Jeżeli nie ma się dyplomu z danego,
Z danej domeny, tak? Z dziedziny, no.
z danej domeny, to nie dostanie się w, w niej pracy, nie ma w ogóle takiej szansy.
Nie. Przypominam sobie teraz sytuację na jakiejś mojej koleżanki, która szukała pracy jako asystentka w przedszkolu czy czymś podobnym, ale takim, że nawet nie, nie tak, nie była związana bezpośrednio z, z opieką nad dziećmi, tak, tylko po prostu takie kwestie bardziej administracyjne, no i nie była po administracji, i pracy nie dostała, tak, mimo że no, bądźmy szczerzy, nie, nie byłoby to niezbędne, tak, dla niej.
Mhm. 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 No, mhm. Tak, tak, że jednak często w Polsce po wielu różnych kierunkach szuka się pracy, na przykład w administracji, tak?
No. Tak.
Nawet czy, czy po dziennikarstwie, czy po jakichś innych tam kierunkach można sobie znaleźć tą pracę w administracji. No a tutaj no jednak bardzo ważny jest ten dyplom i trzeba o tym pamiętać, że by raczej aplikować na takie stanowiska, które są związane z naszym zawodem i z naszym wykształceniem.
Dokładnie.
Dziękujemy serdecznie za dzisiejszy podcast, za to, że nas oglądacie i słuchacie. Możecie nas zobaczyć na YouTubie, gdzie wrzucamy swój podcast oraz na Apple and Spotify.
Dokładnie. I możecie nas obserwować, dodać nas do ulubionych. Bardzo zachęcam.
Zapraszamy.